Realizowany przez Uniwersytety Trzeciego Wieku oraz przez wszystkie inne organizacje senioralne projekt Kreatywny i Skuteczny Senior jest doskonałą okazją do tego, żeby przedstawić ogromny potencjał, jaki tkwi w naszych seniorach. Potencjał intelektualny, artystyczny, społeczny. Doskonałą okazją są do tego materiały filmowe, które powstają w ramach właśnie projektu Kreatywny i Skuteczny Senior. Jest to również bardzo dobra, wydaje się, płaszczyzna do tego, żeby przedstawić naszym aktywnym seniorom propozycje, jakie mają dla nich instytucje działające, współpracujące z nami. Z całą pewnością na uwagę zasługuje tutaj propozycja Politechniki Śląskiej, naszej doskonałej uczelni, która obok sukcesów dydaktycznych, naukowych znajduje jeszcze czas na to, żeby nawiązać współpracę właśnie ze środowiskiem seniorów. W ramach projektu Politechnika Trzeciego Wieku powstała ogromna gama, bardzo szeroki wachlarz propozycji zajęć i wykładów dla aktywnych seniorów. Zajęcia te prowadzone są właśnie przez pracowników naukowych Politechniki Śląskiej. Myślę, że oferta, którą Politechnika przedstawi wszystkim naszym aktywnym seniorom, spotka się z ogromnym zainteresowaniem, no i z całą pewnością wzbogaci jeszcze działalność naszych seniorów.
Politechnika Śląska jest uczelnią, która ma odbiorców od najmłodszych do najstarszych. Dlatego też bardzo zależy nam na tym, żeby nauka, która jest realizowana w naszych murach, docierała również do seniorów i dlatego też od kilku lat mamy dedykowaną ofertę w tym temacie. Są to wykłady popularno-naukowe, które są przekazywane w formie listy tematów na początku każdego roku akademickiego, po to właśnie, żeby różne U T W z całego województwa śląskiego i nie tylko mogły skorzystać z, z możliwości Zaproszenia naszych naukowców. Przede wszystkim nasza różnorodność pozwala nam zaproponować tematy nie tylko związane z typowymi technicznymi przedmiotami typu elektronika, automatyka, informatyka, ale również mamy sporo tematów eko, sporo tematów medycznych, sporo tematów psychologicznych. Mamy również tematy okołonaukowe, na przykład wykład dotyczący kobiet w nauce. To tak naprawdę uczelnia również mocno podkreśla, że mnóstwo naukowczyń realizuje badania w naszych murach i również mogą chwalić się tym, co robią również Państwu w sile wieku. Staramy się zawsze, żeby nasi naukowcy wychodzili do odbiorców z czymś, co jest namacalne. Nie tylko są to typowe wykłady, czy też czasem wykłady online, ponieważ na przykład jeśli coś jest gdzieś daleko, łatwiej jest nam jednak e, mówić przez internet. Staramy się, żeby był tutaj ten element pokazu. Również jest taka możliwość, żeby przygotować ofertę pewnych technicznych zajęć, w których e, mogą wziąć udział seniorzy. Niezależnie od tego organizujemy imprezy, takie jak Noc Naukowców Politechniki Śląskiej, na które właśnie U T W jest również serdecznie zaproszone. Co roku gościmy U T W Gliwickie, ale nie ma problemu, żeby również inne uniwersytety trzeciego wieku Śląska pojawiły się u nas jako odbiorcy. Tam mamy nie tylko część wykładową, ale przede wszystkim część praktyczną.